Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, no i w dzisiejszym odcinku odbierzemy sobie nagrodę za Squad Battles. Jeśli chodzi o ten tydzień, to myślę, że powinienem mieć rangę Złoto dwa, no bo trochę zagrałem Squad Battles, kilka meczów, żeby mieć jakieś nagrody na dzisiaj, więc zobaczymy, jaką rangę udało się utrzymać, ale myślę, że to powinno być Złoto dwa. Więc zobaczmy, mamy Złoto dwa, tak jest, sześć tysięcy monet oraz dwie paczki. No więc zobaczymy, czy coś fajnego z tych paczek wyleci. Okej, może na początku duża złota paczka premium, zobaczymy, co tutaj będzie. Jest Aleksandr, okej, karta oceniona na osiemdziesiąt trzy, chociaż w sumie nawet obecnie yy, nawet takie karty ocenione na osiemdziesiąt trzy jest ciężko sprzedać, bo pootwierałem sobie ostatnio parę paczek i trafiłem na przykład Icardiego i tak się nie sprzedał za pierwszym razem, nawet na licytacji. No więc zobaczymy, ale nawet taki Aleksander może się przydać do S B C. Albo może ktoś go kupi. Okej, mamy też parę innych kart, są zmiany pozycji, są style gry. Jest też dość dużo kontraktów, jest duplikat Daniego Olmo. Ale okej, może powysyłam sobie te karty na listę transferową, jak się nie posprzedają, to sobie je wyślę do klubu i użyję w S B C. Okej, są też stroje Watfordu, które całkiem nieźle wyglądają. Więc może sobie nawet później ustawię. Okej, jeszcze mamy też parę innych kart, więc sobie też ich powysyłajmy na listę transferową. I okej, przejdziemy teraz do kolejnej paczki, wyślemy sobie to do klubu i jeszcze ten duplikat wyślę na listę transferową. I została nam jeszcze jedna paczka, mieszana paczka piłkarzy Prime, zobaczymy, co tutaj będzie. Jest Mignolet oceniony na osiemdziesiąt. Ok, jeszcze jest Dubravka, jest parę innych kart. Pewnie to te karty powysyłam sobie na listę transferową. Może jeszcze później posprawdzam ceny tych niektórych zawodników, na przykład ten Dani Gomez może coś kosztować. Ten prawy obrońca z, z Anglii też może coś kosztować, więc sobie powysyłam na razie ich na listę transferową, no a później posprawdzam ceny tych niektórych kart i je powystawiam. Okej, resztę kart wyślę do klubu. No jeszcze pokażę mój zespół. Chociaż chyba pokazywałem go w ostatnim odcinku z nagród za Division Rivals, jak widzicie, wygląda on następująco. Chyba tylko jedna zmiana jest taka, że kupiłem Joe Gomeza na środek obrony. No i w meczu gram formacją cztery dwa trzy jeden. Obronę bez zmian, w pomocy gra Wijnaldum oraz Renato Sanches, no i tworzą oni bardzo dobry duet środkowych pomocników. Na S P gra Grealish, no i bardzo fajnie się tam spisuje. Potrafi uderzyć na bramkę, też bardzo ładnie rozgrywa oraz drybluje. Na lewym skrzydle jest Vinicius oraz Chiesa, no i Chiesa bardzo fajnie drybluje, jest dość szybki. Potrafi dobrze strzelać, Vinicius też jest niesamowicie szybki i potrafi fajnie podawać. Ale niestety jego taki, takim minusem są dosyć nisko ocenione strzały i zda-, <clears throat> zdarza mu się spudłować w sytuacji sam na sam z bramkarzem. Ale może da mu styl gry podnoszący strzały i powinien mieć lepsze wykończenie. No i na ataku oczywiście jest Ben Yedder, który też gra bardzo dobrze, chociaż zastanawiam się nad zmianami w składzie, no bo jak widzicie mam prawie osiemdziesiąt pięć tysięcy, jeszcze jak te karty się posprzedają, to może około stu tysięcy będę, <clears throat> będę miał, więc zastanawiam się nad wzmocnieniami.
Myślałem nad kupnem Lewandowskiego albo Haalanda, albo ewentualnie mógłbym też kupić Sterlinga zamiast Viniciusa lub y, mógłbym uzbierać na Rashforda. Trochę monet, chociaż się zastanowię, bo też myślałem, żeby zrobić Benzemę w wersji piłkarza miesiąca, bo też ma fajne statystyki, no y, można mu dać styl gry podnoszący tempo, no i będzie miał jeszcze lepsze, lepszą szybkość biegu oraz przyspieszenie. No tak ogólnie ma bardzo fajne statystyki, no i wymagania są całkiem spoko, chociaż jeszcze zastanowię się nad wzmocnieniami. Możecie napisać też w komentarzach jakieś propozycje dotyczące wzmocnień w, w moim składzie. No i się zastanowię nad wzmocnieniami, no bo trochę monet mam. No ale dobrze, myślę, w tym odcinku to by było już tyle. <clears throat> Jeżeli ten film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. A ja dziękuję wam za oglądanie i cześć.